Co takiego jest w tych notatkach, że tak bardzo ci na nich zależy? Dlaczego nie mogę ich zobaczyć?
Baltimore zdziwaczał na starość. W skrzyni mogą być dokumenty kompromitujące osoby pełniące ważne funkcje w Vergen. Nie pozwolę, by ktokolwiek je przeczytał. Nawet jeżeli są wytworem chorego umysłu. Dlatego, jak mówiłem, dasz nam przeszukać skrzynię, zanim do niej zajrzysz. My bierzemy notatki, ty dostajesz mieszek orenów i dożywotnią zniżkę w moim zakładzie runicznym.
Wiecie co, nie zgodziłbym się, ale trwa wojna i w tym wypadku niestety racja stanu dla tych krasnoludów nakazuje mi się zgodzić, ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, to on jest mordercą i stracą w ten sposób jednego z kowali tuż przed bitwą, więc wydaje mi się, że niestety, ale mniejsze zło będzie mimo wszystko zgodzić się na jego propozycję dla swoich mieszkańców Vergen. No zgoda.
Niech i tak będzie.
Gamp, przeszukaj skrzynię. To był mądry wybór, Wiedźminie. Jeżeli będziesz potrzebował runów, przyjdź do mnie.